Epson SX245. Zablokowana klapka. Podnosimy przez naciśnięcie. Łapiemy sobie głowicę w połowie, żebyśmy mogli nią poruszać, ustawić sobie ją w odpowiednim miejscu. Wyjmujemy tuszę. W naszym wypadku jest zatkana tylko kanał głowicy czarnej, więc czyścimy tylko czarny. W razie potrzeby czyścimy każdy po kolei kanał. Zakładamy wężyk na odpowiedni cele, czy tam kanał, jak zwał, tak zwał. Najeżdżamy sobie papierem pod głowicę, żeby płyn nie wyciekał nam do drukarki, tylko na papier. Przytrzymujemy wężyk i przeciskamy płynem. Powinno wystarczyć. Wyjmujemy ręcznik spod głowicy. Zakładamy tuszę, wykonujemy procedurę czyszczenia głowicy.